Kto jest obrzydliwie bogaty, ale budzi twój podziw i dlaczego? Mój tata wychowywał się w biednej rodzinie z ojcem, który stosował przemoc. Był najstarszy z piątki rodzeństwa i często rezygnował z posiłków, żeby jego bracia i siostry mogli coś zjeść. Ciężko pracował w szkole i dostał pełne stypendium na prestiżowej uczelni. Został lekarzem i przez wiele lat pracował w małym miasteczku. Był jedynym lekarzem w okolicy i często miał 20-godzinne dyżury. Często odwiedzał też pacjentów w domach i nigdy nie pobierał opłat od tych, którzy nie mogli zapłacić. Oszczędzał każdy grosz, inwestując z rozmysłem. Na emeryturę przeszedł wcześnie i teraz spędza czas, wolontaryjnie pracując w darmowej przychodni i prowadząc korepetycje z matematyki i nauk ścisłych dla dzieci. Dużo pieniędzy przeznacza na cele charytatywne. Nadal żyje w tym samym skromnym domu, który kupił na początku swojej kariery. Jeździ 20-letnim autem i nosi ubrania z Tesco. Jest najbardziej skromnym i hojny człowiekiem, jakiego znam. Podziwiam go, bo ciężko pracował, by osiągnąć wszystko, co ma, a nigdy nie zapomniał, skąd pochodzi. Pomógł wielu ludziom i nadal to robi. On jest uosobieniem człowieka, który wszystko osiągnął własnymi siłami.